Po tym ciężkim meczu w Gliwicach na pewno również mamy coś do udowodnienia.
Można się zrehabilitować z Lechem Poznań i powalczyć tam o 3 punkty.
Zmoczyło nas podczas wywiadu z trenerem Nowakiem, także ja liczę tylko na to, że oprócz cudownego meczu będzie taka właśnie cudowna pogoda ze słoneczkiem i z błękitnym niebem.
Murawa będzie delikatnie nasiągnięta wodą, także to będzie nasz chyba przywilej i spodziewam się, że to będzie nasza mocna strona w dzisiejszym meczu, ta pogoda.
Perfekcyjnie przygotowana murawa, myślę, że będzie fajny mecz, oby tylko zwycięski dla nas, na pewno zwycięski.
Właściwie to nie wiadomo, czy spodziewać się takiego otwartego meczu od początku do końca z obu stron, czy czekać, aż któraś z tych drużyn zacznie pierwsza i pierwsza się odkryje.
W trakcie tego zakazu stadionowego dla kibiców grał się dużo ciężej, a jak z nami jeżdżą, czuć to wsparcie z trybun i zdecydowanie tylko nam może pomóc.
Jaśmin Burić super to obronił, aczkolwiek chyba częściej zacznę podchodzić do tych rzutów wolnych, no bo gdzieś ta siła jest.
Mieliśmy troszkę szczęścia w pierwszej połowie, bo poprzeczka uratowała nas przed stratą bramki.
Lech trochę dominował w drugiej połowie i nas zepchnął, aczkolwiek też gdzieś tam mieliśmy tą okazję Kuśwy i czy mój strzał, czy parę razy z kontry wchodziliśmy.
I think on the finish we have.
W końcówce meczu mieliśmy kilka świetnych okazji do zdobycia bramki. W pierwszej połowie to Lech był lepszy i uważam, że z przebiegu całego spotkania ten remis jest sprawiedliwy.
Zakończyliśmy ten, powiedzmy, krótki ten maraton z 7 punktami, także patrzymy z optymizmem w przyszłość i te najbliższe 3 mecze na pewno zdecydują, jaki będzie układ tabeli.